Z jakiej grupy jesteście i jak nazywa się Wasz projekt?
Jesteśmy z Wałbrzyskiego Stowarzyszenia Młodzieży i realizujemy projekt Pomaganie jest OK.
A jaka jest idea Waszego projektu i działania, które przeprowadzicie?
W ramach projektu ma powstać Centrum Młodzieżowego <laughs> ma powstać Centrum Młodzieżowego Wolontariatu w Wałbrzychu, w którym będziemy chcieli e, koordynować pracę wszystkich wolontariuszy w naszym mieście. W ramach projektu wyremontowany zostanie lokal, założona zostanie baza danych zawierająca wolontariuszy i organizacje potrzebujących wolontariuszy.
Promowanie.
Będziemy promować wolontariat, chcemy przeprowadzić kampanię społeczną promującą e, tematykę wolontariatu.
Ideę.
No i chcemy prowadzić te centrum, ale się mieszam <laughs> masakrycznie, sorry. Ja myślałem, że ty będziesz odpowiadać na to pytanie.
Aha!
<laughs> W ogóle.
No to się nie dogadaliśmy, przepraszam cię bardzo.
Nie, dobra.
Ale ładnie było.
No i w każdym razie e, projekt będzie naprawdę super.
Hmm?
My mamy nadzieję.
Tak, zaraz będziemy powtarzać jeszcze dziesięć razy.
Ja wiem.
Dobrze, to ja trzymam kciuki i przechodzimy do następnego pytania. Skąd dowiedzieliście się o programie?
Z internetu kilka lat temu, tak.
A z jakiejś konkretnej strony, czy od razu trafiliście na stronę Make a Connection?
Szukaliśmy stron, a w ogóle szukaliśmy informacji o miejscach, gdzie można szukać pieniążków na działania młodzieżowe. I tak akurat wpisaliśmy w Google'ach i wyskoczył Make a Connection. Tylko wtedy nie było jeszcze takiej fajnej strony Make a Connection.
<laughs> Okej.
Reklama.
Okay. Czy jest to pierwsze szkolenie młodzieżowe, na którym, w którym bierzecie udział?
Znaczy, no moje to jakieś tam trzecie chyba, ale ja byłam tylko jakoś tak lokalnie, taki, na takich lokalnych szkoleniach.
A ja już miałem przyjemność brać udział w różnego rodzaju szkoleniach wcześniej młodzieżowych. Ostatnio jest to moje trzecie teraz. Wcześniej byłem na szkoleniu realizowanym przez Narodową Agencję Programu Młodzież ówczesną, Coaching w Praktyce, i ostatnio też brałem udział w szkoleniu Akademii Aktywnej Wiosny.
A czego... Coś jeszcze chcesz dodać?
Nie, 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 tak tylko ziewnąłem.
<laughs> Czego, oczeka... Czego oczekiwaliście od tego szkolenia, jeszcze zanim tutaj przyjechaliście?
Nauczenia się czegoś nowego na pewno.
Poznania nowych ludzi jak najbardziej
Zainspirowania się też ich działaniami.
Hmm?
i dowiedzenia się jak najwięcej nowych rzeczy, które będziemy mogli wykorzystać w przyszłości.
Mhm. A jak chcielibyście wykorzystywać swoją wiedzę i umiejętności, które tutaj zdobyliście?
W praktyce. <laughs> Na pewno.
Poprzez realizowanie tego, co się tutaj dowiedzieliśmy, poprzez zachęcanie innych ludzi do tego, żeby również działali aktywnie,
No i realizowanie naszego projektu przede wszystkim.
no i poprzez realizowanie naszego projektu.
<laughs>
A czego mieliście okazję już się nauczyć? Tutaj, oczywiście.
No to przede wszystkim jak pisać
Wniosek?
Wniosek o projekt właśnie i poprawialiśmy swoje, robiliśmy, uczyliśmy się właśnie tych rzeczy.
Poznaliśmy kilka takich podstawowych zagadnień związanych z grupą, funkcjonowaniem grupy. Powiedzieliśmy parę słów o konflikcie.
Mhm.
I poznaliśmy kilka nowych gier, zabaw integracyjnych.
Integracyjnych, tak.
Rozumiem, że skoro już braliście udział w wielu szkoleniach, to nie jest to wasz pierwszy projekt, tak?
Nie jest to nasz pierwszy projekt, bez wątpienia, aczkolwiek jest to projekt, który zajmuje się nową jakby dziedziną troszeczkę. Także bez wątpienia jest to nowe doświadczenie.
A co czujecie przed realizacją tego właśnie projektu?
Mobilizacja.
Inspiracje.
No.
Chęci, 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 troszkę wyzwania jak najbardziej. I bez wątpienia mamy nadzieję, że uda nam się to zrealizować jak najlepiej. Także trochę też lęku, ale takiego pozytywnego.
Ale też nadziei chyba, nie?
Nadzieja też będzie.
Tak.
Fatalny materiał. <laughs>
I cały czas, cały czas mówisz bez wątpienia. <laughs> Ale...
No bo tak jakoś